Adam Filipek po 22-sekundowym zwycięstwie. No nie wiem, co musi być teraz w głowie twojego rywala, który przyleciał z Brazylii tylko po to, żeby 22 sekundy zostać odprawionym. Ale to chyba nie jest miłe.
Przede wszystkim chciałbym okazać szacunek mojemu rywalowi za podjęcie rękawic, za przyjechanie, za stoczenie błyskawicznego pojedynku na szalę zwycięską moją, ale cieszę się, że przyjechał, że mógł stoczyć ten międzynarodowy pojedynek na koniec roku i pokazać, że jednak to Polska jest silna.
Ten MCF Madness Cage Fighting, no ewidentnie tobie służy, bo poprzednio wygrałeś też bardzo szybko, dzisiaj jeszcze szybciej. Nawet ojciec organizatora powiedział, w sumie to życzyłby sobie, żebyś nawet walczył jeszcze dłużej, tak pół żartem, pół serio.
Tak jak już wspomniałem wcześniej w wywiadzie, bardzo lubię walczyć u siebie w mieście, bardzo się cieszę, gdy walczę dla swoich, gdy słyszę ich doping, to mnie naprawdę napędza do wszelkichkolwiek jakichś działań w klatce.
Na ile jakby właśnie ta energia miała wspólnego, żeby tak no to szybko się potoczyło, bo to naprawdę, no przejechałeś po nim po prostu.
No tak jak powiedziałem wcześniej, oni dają mi naprawdę potężnego kopa, moja publika i wyszło tak jak wyszło.
Super, w takim razie gratuluję bardzo, dziękuję i najlepszego 2020.
Tobie również, dziękuję ci się, pozdrawiam.